Siemano widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy kończyć pierwszy wieżowiec w mieście, który znajduje się również w Pustkach, niedaleko tego pierwszego apartamentowca, którego wam <coughs> po których wam oprowadzałem w ostatnim odcinku. A dzisiaj będziemy kończyć ten ogromny 16-piętrowy wieżowiec. Już zbudowałem, jak widzicie, 11 pięter. Może i nie, jak widzicie, bo nie umiecie tego policzyć. Na pewno. Ech, nie chce wam się. Ale to jest ten właśnie pierwszy apartamentowiec, a to jest ten pierwszy wieżowiec. Też apartamentowiec w sumie. Ten wieżowiec się nazywa Wieża Apartament. Taka ciekawostka. No i jak widzicie, nadal jestem chory, jeszcze się nie wykurowałem. Ale już mam mniej objawów. <coughs> Bo już mnie, na szczęście już mnie gardło nie boli. Przynajmniej. Także budujmy sobie tutaj teraz schody. Wait. Aha, tutaj, dobra. Ja tego 12 piętra już trochę zbudowałem. Poza odcinkiem. W sensie przed odcinkiem w sumie. Także no fajnie. Jak widzicie, w tym budynku też jest winda bąbelkowa. To jest w sumie jedyna wanilowa winda w Minecrafcie. Windzia, kurde. Także dzisiaj sobie robimy chyba 5 pięter. Może 4,5, bo już tego 12 to troszkę zrobiłem, także. No dobra, tutaj jeszcze oświetlenie. No i teraz szyby. Jeszcze okno, oczywiście. Jak widzicie, też się wystroiłem w kolory mojego miasta Entrie, czyli jasno-niebieski i jasno-zielony. To są kolory mojego miasta. Dobra, teraz tutaj.
Jakby ktoś się pytał, na czym mi zależy, czy na robieniu jak największej ilości budynków, czy na robieniu jak najpiękniejszych budynków, to mi oczywiście zależy na budowaniu jak najpiękniejszych budynków. Mi tam na wielkości miasta nie zależy, chociaż bardzo chciałabym mieć takie duże miasto. W sumie jest to największe miasto na razie, ale już mnie powoli kapitan Powidu dogania. Dobra, teraz tak, tabliczki. Tu jest mieszkanie 25 chyba. Teraz coś tam zobaczę. O, tutaj jeszcze lampy. Tak, 25 to są lampy, dobra. I to tu są. I 26. Teraz musimy sobie zrobić F11. I emotki sobie robimy. Czyli do góry lecimy. Jeśli to nie są emotki, to są strzałki. Ale takie emotki trochę. No i piszemy poziom, nie pioziom, tylko poziom 12 i 12 piętro. No, także 12 piętro już skończone, teraz lecimy z 13. Poczekajcie chwilkę. Dobra, chciałem tylko sprawdzić, czy mi się nagrywa. Ale nagrywa mi się, także super. Wait. O, dobra. Teraz tak, czy tu się dobrze? Tak, dobrze się zrobiło chyba. Tak, na pewno, bo jest 192. Nie wiem, ja już tyle tych pięter robiłem tutaj, że ja już się przyzwyczaiłam do wszystkiego i wiem wszystkie liczby. Nie wiem w ogóle dlaczego i jakim cudem. No ale jakoś tak wyszło, nie? O dobra, chodźmy balkon zrobić.
Jakby co, to przepraszam za mój głos, no ale chrypkę mam. Wiadomo chyba zresztą. Dobra, i tutaj jeszcze oświetlimy na balkonach. A matko. Jaki kaszel. Dobra, nie będę cały czas cały odcinek o chorobie gadał. Oj, co ja zrobiłem? What the fuck, dobra, nieważne. No to chyba robię czas na szyby. No raczej tak, tylko sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Zrobione, dobra.
O, chyba kapitan Pomidor też nagrywa odcinek. Tak coś słyszę, że coś mówi. A jak ktoś mówi, to pewnie nagrywa odcinek. Dobra, 27 i 28. No i oczywiście teraz to robimy. Piętro, nie, poziom. 13. Nie 12, 13 piętro. Tylko coś tak jeszcze. Dobra, jest git. No dobra, 13 piętro skończone. Lecimy na 14. W takim razie. Wait. O, super.
Dobra. Co ja zrobiłem? Jednak tak. Dobra, okna teraz. <coughs> Może od tego drugiego zaczniemy. No to lecimy z tabliczkami teraz. 29 i 30. Tutaj teraz tak.
No to lecimy na 15 piętro w takim razie. Wait, tylko sprawdzę jedną rzecz jeszcze, ale chyba to zrobiłem. Tak, zrobiłem, dobra. Już przedostatnie piętro. Nice. Nie, nie tu, tutaj. No dobra. Teraz tutaj balkony. No dobra, super. A, wait. Teraz super.
A, dobra. Teraz tak. Nice. Teraz tak. No dobra, no i okna. Nie, weźmy tu najpierw może. Tu jest troszkę, będzie lepiej. Dlatego, że będzie bardziej równo. Nie, nie, nie tak. Tak. No dobra, no to teraz tak. 31. Q, nie 31D. 32. Źle to zrobiłem. Nie no, co ja robię w ogóle? Dzisiaj. Nie wiem. Poziom 15. 15 piętro. No dobra. To teraz ostatni poziom. Tutaj możemy sobie teoretycznie już zrobić tak. Bo tak będzie oczywiście czarny, a jaki inny. Super.
O, będzie tak. Kurde. Dobra. No, super. Teraz tylko tak. Nie, nie tak. Kurde. Okej, będzie tak.
No dobra, no to jakieś światła, okna. Zrobimy tak. I tutaj teraz okno jeszcze. No dobra. Teraz tak, tutaj. Tutaj. Okej. No to słuchajcie, skończone, moi drodzy. Tak ten budynek wygląda po ukończeniu. Według mnie jest dosyć ładny nawet. Teraz tak, jeszcze jedna rzecz. A no tak, jeszcze jedna rzecz, zapomniałem o tym jeszcze. Oczywiście lecimy na samą górę. Oczywiście, że jeszcze to. 33, 34. W sumie tutaj już nie będzie tego.
Chodźmy jeszcze na dół. Dobra. O. To chciałem zrobić. Super, no to jak widzicie, budynek już jest ukończony. Jakbyście się pytali, co to jest za budynek, to to jest pierwsza szkoła podstawowa w sumie na Creative Miasto nawet. Bo nikt jeszcze nie wybudował szkoły. Ale budynek jest bardzo ładny według mnie. Luksusowy. Zaraz jeszcze wpiszę w sklepie domów, ale już to zrobię poza odcinkiem. Także do zobaczenia. W sumie nie wiem, dlaczego ja miałem F11 wyłączone. Do zobaczenia, witaj w kolejnym odcinku już jutro. <clears throat> Albo pojutrze, ale pewnie jutro. Także do zobaczenia, cześć.